Po długiej podróży Ed Morris wracał do domu. Od systemu dzieliło go zaledwie kilka skoków. Jedyne, o czym teraz myślał, to to, czy włączyć nowego autopilota i pozwolić na wyjście z supercruise'a zaraz przed stacją, czy raczej skrócić lot, sterując mocą silników ręcznie. Ed Morris był doświadczonym pilotem. Przeglądając miejscowy żurnal dowiedział się, że w systemie nie dochodziło w ostatnim czasie do wrogich przechwyceń statków transportowych. Zobaczymy, co to cacko potrafi.
Pozdrawia cię firma Transsolar. Proszę pozwolić, że zapoznam pana z naszą aktualną ofertą. Niewątpliwie atrakcyjne są darmowe badania zdrowotne, jakie w klubie seniora przeprowadzają nasi specjaliści. Na którą godzinę pana zapisać i czy życzy pan sobie holograficznego przewodnika, aby bez przeszkód dotrzeć do klubu?
Bardzo dziękuję, ale nie jestem zainteresowany.
A co pan powie na zestaw grawitacyjnych garnków? Już za dwadzieścia procent regularnej ceny pozbędzie się pan latających po pokładzie frytek albo krążących pod sufitem kuleczek keczupu. Poza tym specjalna promocja na antydor worki na urynę i fekalia. Chyba nie muszę dodać, jak taka irytująca niespodzianka mogłaby zakłócić przebieg kosmicznej randki. Proszę zresztą samemu się przekonać. To nasza najnowsza część prezentacyjna. Pozwoliła panu przekonać się, jak niezbędnym wyposażeniem są takie worki. Zgłoszę do działu marketingu, aby zmniejszyli intensywność tej części prezentacji. Tymczasem w ramach poprawy nastroju proszę zapoznać się z naszą najnowszą ofertą umilającą dalekie samotne podróże. Antyalergiczna pościel dla dwojga. Na pewno nie chciałby pan nagle podczas miłosnych igraszek doznać skutków, jakie może u jednego lub nawet obydwojga partnerów przynieść alergia na materiał, z jakiego wykonana jest tradycyjna pościel. Taka alergia może mieć bardzo nieprzyjemny skutek.
Nie, proszę natychmiast opuścić mój pokład i w ogóle skąd wzięliście moje dane adresowe?
Powoli dochodziłem do siebie, bojąc się, czy oby na pewno zaraz nie poczuję, jak niezbędna jest dla mnie antyalergiczna pościel dla dwojga.
Pewnie obawiał się pan wysypki czy swędzenia. Rozumiem, ale ta prezentacja jest odmienna.
Nagle na ekranie pojawiła się postać kobieca. Kierując się do zasłanego w ową antyalergiczną pościel łóżka. Postać kobieca była hologramem jednej z koleżanek, z którą ostatnio czatowałem. Zaraz, skąd macie to zdjęcie? Proszę przestać, nie chcę żadnych reklam. Chcę zgłosić skargę na to, w jaki sposób się tutaj to odbywa. Jak można tego robota w ogóle wyłączyć?
Prezentacje są obowiązkowe podczas korzystania z autopilota. Łączność z centralą zostaje czasowo wyłączona. Montując na statku nasz darmowy nowy komputer z programem autopilota, zgodził się pan na prezentację naszych innych produktów.
Poczułem, że robi mi się słabo. Czułem, jak pulsuje mi krew na skroniach, a bezsilność sytuacji, w jakiej się znalazłem, mieszała się z agresją, pochodząc, podnosząc niebezpiecznie ciśnienie.
Może jednak chciałby pan umówić się na bezpłatne badania w klubie seniora. Wyczuwam, że ma pan zespół podwyższonego ciśnienia. Na którą godzinę pana zapisać i czy życzy pan sobie holograficznego przewodnika, aby bez przeszkód dotrzeć do klubu?
Chciałbym zapoznać się z tą ofertą jeszcze podczas lotu.
Zazwyczaj procedury przebiegają inaczej i konieczna jest wizyta na stacji i dopiero po określeniu stanu zdrowia wydajemy czasowy pakiet ratunkowy, ale z uwagi na pana obecny stan mogę w drodze wyjątku zaproponować od razu roczny pakiet ratunkowy za jedyne pięć tysięcy kredytów. Po wykupieniu pakietu kolejne zobowiązanie y, przypadnie dopiero za rok. Y, widzę, że dokonuje już pan przelewu. W imieniu Transsolar dziękuję zatem za rozmowę i zakup pakietu za jedynie pięć tysięcy kredytów. To naprawdę wyjątkowa okazja. To taki prezent powitalny dla nowych klientów klubu seniora. Na okres roku obowiązkowe reklamy w ramach programu Lataj z autopilotem Transsolar zostają zawieszone.
Witamy w szeregach zadowolonych klientów Klubu Seniora. Pozwoli pan, że zapoznam pana z naszą najnowszą ofertą Klubu Seniora. RoboSenior to nasz najnowszy hit. Nasz pilotażowy program i dlatego już za ułamek regularnej ceny pozbędzie się pan większości części ciała oraz nadszarpniętych przez trudy życia organów wewnętrznych i zastąpi je mechanicznymi.